Czy kiedykolwiek obudziłeś się z uczuciem, że ten sen nie był tylko snem? Zadzwonił? Wspomnienie, które nie należy do tego życia, a mimo to pulsuje jakby, czy to się stało wczoraj? Czasami, gdy śpimy, coś w nas się otwiera, jakby starożytne drzwi lekko się otworzyły i wypuściły na zewnątrz fragmenty historii. Nie mieszkamy tu, ale oni nadal zamieszkują naszą duszę. To jak spacer po jakimś miejscu nieznane i w niewytłumaczalny sposób czujesz się, jakbyś wracał do domu. Albo spójrz na jeden, twarz, której nigdy nie widział, a mimo to rozpoznaje w niej dawne, niemal wieczne uczucie. Sny mają tę tajemniczą moc. Są cichymi portalami, za którymi kryje się zasłona pomiędzy życiami, staje się cieńszy. Im bardziej nauka postępuje, tym bardziej zdaje sobie sprawę, że nieświadomość skrywa tajemnice, które przeczą logice. Tradycje duchowe zawsze wiedziały. Podczas gdy ciało odpoczywa, duch pamięta. Czasami niewiele pamięta. Czasem pamiętaj za dużo. A kiedy pojawiają się te wspomnienia, nie. Pojawiają się one w formie fraz czy dat. Przybywają takie jak symbole, uczucia, scenariusze, głosy, echa. To one są tym, co nas najbardziej wyróżnia. Doświadczenie. Wyobraź sobie, że każdy sen jest lustrem. Niektóre odzwierciedlają dzień, który minął, ale inni odzwierciedlają stulecia. A kiedy to się dzieje, pojawia się inne wrażenie. Głębia. Jakby sen miał wagę, intencję i cel. Jakby chciał powiedzieć, czy jest coś, co ty muszę pamiętać. I może dlatego teraz tu jesteś i słuchasz tych słów. Część ciebie już poczułeś, że w twojej duszy skrywają się historie, których nikt ci nie opowiedział, a które przeżyłeś. Historie, które powracają o świcie, kiedy świadomość odchodzi i duch w końcu może oddychać. Dziś wspólnie przejdziemy przez ten portal. Rozumiemy, jakie są twoje marzenia. Ujawnij informacje na temat przeszłych wcieleń i odkryj pięć wyraźnych oznak swojej pamięci, duchowe przebudzenie. Zanim zaczniesz obserwować, skorzystaj z okazji, aby polubić ten film. Pomaga to w dotarciu z tysiąc dziewięćset tą wiadomością inne dusze, które również zaczynają pamiętać. Aby zrozumieć, dlaczego niektóre sny wydają się bardziej realne niż samo życie na jawie, musimy zwrócić uwagę na prostą i głęboką zasadę. Dusza nie zapomina, po prostu cisza. Zapominanie dzieje się tylko na powierzchni we wcielonym umyśle, ale w subtelniejsze warstwy, w których znajdują się stare wspomnienia, nic nie jest stracone. I to jest dokładnie, to właśnie podczas snu warstwy te znajdują przestrzeń, aby się wyłonić. Kilka tradycji duchowych opisuje sen jako stan półwolności od dusza. Wtedy duch rozluźnia więzi z ciałem fizycznym i przenosi się do innych wymiarów, bardziej subtelne, gdzie czas nie ma tego samego kształtu i gdzie przeszłość, teraźniejszość i przyszłość współistnieć jak żywa mozaika. W tym stanie zasłona, która zwykle zakrywa nasze wspomnienia duchowe, stają się cieńsze.
To jak patrzeć przez mgłę i zdać sobie sprawę kontury, twarze, miejsca, których nigdy w życiu nie widziałeś, ale które rozpoznajesz podziwna intymność. Do tego poglądu przyczynia się także psychologia głębi. Nieświadomość nie tworzy z niczego. Reorganizuje treść, która już istnieje. Więc kiedy marzysz o mieście nieznany, język, którego nigdy się nie uczyłeś, lub znajome uczucie, które nie pasuje do twojego, twojej aktualnej biografii, być może twój umysł uzyskuje dostęp do plików, które do niej należą inne akcje. Silne są także sny, które sprawiają wrażenie pełnych narracji z początkiem, środkiem i końcem. Wskazówki. To tak, jakby twoja dusza wyświetlała podczas snu fragmenty tego, czego już doświadczyłaś. Nie po to, żeby cię zmylić, ale żeby przypomnieć ci, kim naprawdę jesteś. W końcu każde życie pozostawia ślady. Marki, które kształtują twoje lęki, talenty, intuicje i niewytłumaczalne atrakcje. I tu pojawia się ważny klucz. Nie każdy sen jest symboliczny, niektórzy są pomniki. A kiedy to się dzieje, ma wagę, kolor, teksturę i emocje. Nie wydaje się wynaleziony. Wygląda na zamieszkałego. Odtąd będziemy badać pięć znaków, które ujawniają, kiedy sen nie jest tylko wyobraźnia, ale duchowe wspomnienie powracające na powierzchnię. Spośród wszystkich oznak pamięci duchowej jest to być może najczęstszy, a jednocześnie czas najbardziej ignorowane. Powtarzające się sny, które mają miejsce w miejscach, których nigdy nie widziałeś odwiedzane, ale które wyłaniają się z imponującą precyzją, szczegółowością i spójnością. Nie to te zagmatwane sny, pełne niepowiązanych ze sobą elementów. To są historie wracać, czasem z dzieciństwa, zawsze do tego samego miasta, na tę samą ulicę, na tę samą w domu, ten sam klimat. Jakby coś tam pozostało i czekało na zapamiętanie. Kiedy we śnie powtarza się nieznany scenariusz, sugeruje to, że nie jest to dzieło człowieka mózg, ale pamięć. Nieświadomość rzadko tworzy złożone i stabilne architektury znikąd, ale przeszłe życie rodzi. W końcu wszystko, czego doświadczamy, każda ścieżka przebyte, każde zamieszkane miejsce, pozostaje wyryte w duszy jako rodzaj mapy energia. A podczas snu ta mapa objawia się w postaci krajobrazów, które wydają się zbyt realne, żeby mogły być wynalazkiem. Wiele osób donosi, że wielokrotnie śniły o średniowiecznych miastach, starożytne pustynie, statki, wiejskie wioski, świątynie, lasy, rynki, a nawet wojny. Zdecydowana większość nigdy mieli bezpośredni kontakt z tymi czasami lub środowiskami, ale w snach się przez nie poruszają te scenariusze w sposób naturalny. Wiedzą, gdzie są drzwi, rozpoznają wąskie uliczki, czują zapach drewna, Słyszą akcenty, których nigdy się nie uczyli. To tak, jakby byli powrót do miejsca, które dawno temu nazywali domem. Te sny również niosą ze sobą szczególne uczucie przynależności. Nie bez względu na to, jak obce jest otoczenie dla twojego obecnego życia. We śnie czujesz się częścią z niego. Nie jako gość, ale jako ktoś, kto tam mieszkał, kochał, może nawet płakał. To uczucie jest jedną z najsilniejszych oznak pojawiającej się pamięci duchowej. Inną wskazówką jest to, że te scenariusze nie zmieniają się losowo pomiędzy jednym snem a drugim. Pozostają stabilne, jakby były fotografiami z innego życia. Czasem nowy pojawiają się obszary, ulica, której nigdy wcześniej nie widziałeś, pokój, którego wcześniej nie widziałeś, pojawił się, jakby pamięć stopniowo się poszerzała. I na to należy zwrócić uwagę. Kiedy scenariusz nalega, aby wrócić, mówi ci to dzwonienie. Chce ci coś pokazać. Zawiera wskazówkę dotyczącą osoby, którą kiedyś byłeś i lekcja, którą trzeba jeszcze odrobić. W następnym znaku zagłębimy się w coś jeszcze bardziej odkrywczego. Sny, które niosą emocje, które nie należą do tego życia. Są sny, które robią wrażenie nie ze względu na scenerię czy postacie, ale ze względu na intensywność emocjonalna. To właśnie przy nich budzisz się z bijącym sercem, łzy w oczach, głęboka udręka lub radość tak intensywna, że prawie się nie mieści w klatce piersiowej. I co najciekawsze, nic w twoim obecnym życiu nie usprawiedliwia tak silnej reakcji. Te sny nie tylko przedstawiają obrazy, budzą emocje należące do kogoś innego historii, często przeżywanej w innych czasach. Dusza przenosi wspomnienia emocjonalne znacznie silniej niż wspomnienia wizualne. Przez dlatego też, gdy fragment poprzedniego życia przechodzi przez zasłonę podczas snu, dzieje się to rzadko, pojawia się jako wyraźne wspomnienie, ale prawie zawsze pojawia się jako czysta emocja. Strach bez przyczyny, tęsknota bez imienia, miłość bez twarzy, ból, który nie pochodzi stąd. Wyobraź sobie, że budzisz się po zwykłym śnie, ale czujesz głęboki smutek, tak jakbyś to zrobił, straciłem kogoś ważnego. Lub śnij o nieznanej osobie i obudź się z uczucie ponownego spotkania, jakbym odnalazł starą miłość. Te emocje nie powstać przez przypadek. Są to ślady historii, które twoja dusza przeżyła intensywnie i tyle wciąż wibruje w tobie. Innym bardzo częstym przykładem są sny o stracie, ucieczce lub prześladowaniu, które generują niemal paraliżujący strach. Wiele osób ma niewyjaśnioną panikę związaną z ogniem, wodą, głębokość, wysokość lub tłumy, zgłaszają powtarzające się sny w tych scenariuszach i tych sny niosą ze sobą emocje tak silne, że przekraczają granicę symboliczną. To nie jest wymyślił strach, to zapamiętany strach. To echo traumy z innego istnienia. Podobnie są sny o miłości tak głębokie, że znikają następnego dnia oświetlony. Sny, w których odczuwasz uczucie, jakiego nie doświadczyłeś w tym życiu, ale które się budzi, jakby był uśpiony przez wieki. Dusza rozpoznaje, kogo już pokochała. I nawet chociaż we śnie twarz wygląda inaczej, wibracje emocjonalne pozostają nienaruszone. Warto zaznaczyć, że kryterium nie jest sama emocja, ale jej dysproporcja w emocjach, związek z obecnym życiem. Kiedy uczucie jest zbyt duże, zbyt stare lub niewytłumaczalne, co więcej, prawie zawsze mamy do czynienia z pojawianiem się duchowego wspomnienia. W następnym znaku zbadamy coś jeszcze bardziej tajemniczego. Sny, które się pojawiają ludzie, których nigdy nie ta spotkałeś, ale czujesz, że znasz je głęboko. Są sny, które przedstawiają nam zupełnie nieznane twarze. Ludzi, którzy nigdy w życiu nie stanęli na naszej drodze. A jednak to uczucie jest natychmiastowe uznanie. To jak ponowne spotkanie kogoś po długim czasie. Kogoś, kogo obecność budzi komfort, tęsknotę, a nawet wzruszenie. Kiedy to się stanie intensywne i nawracające, mamy do czynienia z jednym z najwyraźniejszych znaków pamięci duchowej. Zjednoczenie dusz poprzez sny. Liczby te nie pojawiają się przypadkowo. Często są to osoby, z którymi łączy nas więź głęboko w innych wcieleniach, starych miłościach, krewnych, mentorach, przyjaciołach, a nawet przeciwnicy, którzy nadal dzielą z nami więzi karmiczne. We śnie się pojawiają naturalnie, rozmawiają z nami, jakby podejmowali przerwany dialog wieki i wchodzić w interakcję bez konieczności wyjaśnień. Połączenie po prostu istnieje i istniał już przed tym życiem. Ważny szczegół. W wielu z tych snów twarz nie jest tym samym, co osoba miał w tysiącu innym wcieleniu. Dusza zmienia swój wygląd z każdym życiem, ale wibracje, pole energetyczne pozostaje rozpoznawalne. Więc nawet jeśli nie możesz zidentyfikować, kto to jest, uczucie jest jednoznaczne. Wiesz, że już kochałeś tę osobę, już szedł obok niej, dzielił się doświadczeniami, przewyższają wszelką logikę racjonalne. W niektórych snach ci ludzie wydają się wspierać, kierować lub nieść wiadomości. W inne wydają się aktywować uśpione emocje, a w niektórych przypadkach wydają się zamykać niedokończony cykl, jakby sen był jedyną przestrzenią, w której dusza może sprawić, że to spotkanie się wydarzy. Wiele raportów mówi o głębokich dialogach, wymianach spojrzeń, które zdają się nieść życie całość, a nawet pożegnania, które sprawiają, że śniący budzi się ze łzami w oczach. Autentyczność, emocjonalny aspekt tych spotkań jest dużą różnicą. Czy masz wrażenie, że to nie jest tak zwu postać stworzona przez umysł, ale o kimś prawdziwym, o kimś, kto istnieje na pewnym poziomie w swojej duchowej historii?
I jest jeszcze bardziej odkrywczy punkt. Po tych snach często odczuwa się coś w rodzaju emocjonalnego kaca. Poczucie pustki, pełni, tęsknoty lub spokoju, które pozostaje godzinami, czasem dniami. To wyraźny znak, że coś w tobie zostało dotknięte. W następnym znaku porozmawiamy o czymś jeszcze bardziej intrygującym. Snach, w których językach całkowicie nieznane kultury lub epoki wyłaniają się z oszałamiającą wyrazistością. Są sny, które wydają się prawdziwymi dokumentami duszy. Widzisz siebie idącego przez starożytne ulice, mając na sobie ubrania z innej epoki, słuchając języków, których nigdy się nie uczyłeś, rozpoznawanie zwyczajów, które nie należą do ich obecnego świata. Czasami zauważasz wszystko z daleka. Innym razem jest wewnątrz sceny i żyje nią w sposób naturalny. Kiedy elementy te wyłaniają się z precyzją, detale architektoniczne, dźwięki, rytuały, krajobrazy, mamy do czynienia z jednym z najpotężniejszych znaków pamięci duchowej. Wspomnieniami przeszłe życia wyłaniające się poprzez symbole kulturowe. Ludzki mózg nie jest łatwo wymyślić to, czego nie wie. Łączy, reorganizuje, miesza odniesienia, ale bez nich prawie nie tworzy złożonych struktur historycznych jakąś realną podstawę. Więc kiedy marzysz o językach, które płyną z naturalność, z ceremoniami, które wydają się znajome lub z miejscami, których nigdy nie widziałeś, ale wie dokładnie, jak się w nich poruszać, duchowe wyjaśnienie staje się bardzo bardziej prawdopodobne. Wiele osób opowiada o snach rozgrywających się w starożytnych cywilizacjach, takich jak Egipt, Grecja, Indie, cesarskie Chiny, rdzenne plemiona, epoki średniowiecza, pustynie Bliskiego Wschodu czy nordyckie wioski. A najciekawsze jest to, że nawet bez wcześniejszej wiedzy opisują zaskakujące szczegóły, instrumenty, symbole, formy powitania, a nawet rodzaje pisma. Kiedy się budzą, czują, że doświadczyli czegoś prawdziwego, czegoś, co należy do toku myślenia, dużo starszy niż dzisiaj. Czasami te sny pokazują nie tylko środowisko zewnętrzne, ale także wewnętrzne poczucie zażyłości. Czy czujesz, że rozumiesz tę kulturę, że kiedyś byłeś jej częścią? Jej, że jej dusza rezonuje z takim sposobem życia. Może muzyka wzbudzać emocje, że przedmioty wydają się intymne lub że wykonujesz takie ruchy, nigdy nie uczyłem się świadomie. I tu pojawia się istotna kwestia. Te sny nie powstają tylko z ciekawości. One zdają się przypominać ci o talentach, mądrości i umiejętnościach, które już posiadasz. Rozwinięty. Wiele osób, które odkrywają swoje pokrewieństwo z określonymi sztukami, zawody lub tradycje duchowe, zdają sobie sprawę, że te sny są wskazówkami na ścieżce dusza chce wrócić. Jeśli jak dotąd ta wiadomość ma dla ciebie sens, skorzystaj z okazji i zasubskrybuj na kanale. W ten sposób otrzymujesz nowe treści, które pomogą ci rozszyfrować sygnały twojego własnej duszy i kontynuuje tę podróż z jasnością i świadomością. W następnym znaku porozmawiamy o czymś jeszcze głębszym. Marzeniach, które odsłaniają zdolności lub lęki, które w tajemniczy sposób pojawiają się na jawie. Są sny, które nie tylko pokazują obrazy lub miejsca odległe w czasie. Pokazują ciebie, ale w sposób, który wydaje się jednocześnie dziwny i znajomy. Czy widzisz siebie? Dokonanie czegoś, czego nigdy w życiu się nie nauczył, mistrzowska gra na instrumencie, prowadzić grupę, ćwiczyć sztukę walki, uzdrawiać ludzi, odprawiać rytuały, polować, żeglować, uczyć, budować. Albo też stajesz twarzą w twarz z czymś, co w tysiąc niewytłumaczalny sposób powoduje to u ciebie panika do dziś. Te sny działają jak okna na to, co twoja dusza już wie. Zdominowany lub cierpiał w innych wcieleniach. Kiedy umiejętność pojawia się naturalnie w twoich snach, nawet jeśli nigdy jej nie użyjesz praktykowane, jest to silna oznaka pamięci roboczej z innych wcieleń. Dusza niesie ze sobą prawdziwą naukę, a nie tylko abstrakcyjne koncepcje. Dlatego niektórzy ludzie mają imponujące możliwości w zakresie działań, które wydają się nowe, ale już były głęboko wyszkoleni w poprzednich wcieleniach. W snach to wspomnienie znajduje wolny teren do wyrażania siebie, bez ingerencji ograniczeń obecnego umysłu. To samo dzieje się z niewytłumaczalnymi lękami. Wiele osób boi się wody, głębokość, ogień, wysokość, prędkość, tłumy, niektóre zwierzęta, określone drogi lub zamkniętych środowiskach, bez doświadczenia traumy to życie. W snach obawy te pojawiają się wyraźnie i intensywnie. Czy widzisz siebie tonącego, upadającego, będącego prześladowani, aresztowani, paleni, duszeni i obudź się z ciałem reagującym tak, jakby wszystko było prawdziwe. W wielu przypadkach było to prawdą, ale innym razem. Te sny nie mają cię przestraszyć. Zdają się przypominać ci o czymś, co wciąż pozostaje, trzeba się leczyć. Dusza nie zapomina o swoich bólach, ale też ich nie porzuca osiągnięcia. Dlatego sny czasami pokazują ci dokładnie, gdzie skończyłeś. Czy jest to umiejętność gotowa do odrodzenia, czy strach gotowy do transformacji? Dodatkowym znakiem jest to, że budzisz się ze snu z uczuciem, że możesz co odtworzyć. Mieszkał tam, jakby jego ciało wciąż pamiętało.
Lub kiedy po powtarzających się snach ty zacząć odczuwać nagły pociąg do określonej czynności, jakby coś dzwonił. Te sny są zaproszeniami. Zaproszenia do odzyskania starych prezentów, uwolnienia się od starych traum i rozpoznaj, że jesteś czymś więcej niż tylko tym, w czym żyłeś w tym życiu. Teraz w następnym bloku połączymy wszystkie te sygnały i zrozumiemy, jak je interpretować ze świadomością duchową, aby stały się narzędziami samopoznania. Jeśli dotarłeś tak daleko, nie stało się to przez przypadek. Jest w tobie ból, być może stary, może zapomniany, który cię o to prosi zostać rozpoznanym. Ból, który nie przemawia słowami, ale wrażeniami, intuicją i wspomnienia, których nigdy nie potrafisz wyjaśnić, a jednak zawsze tam były. Nic, co do tej pory słyszałeś, nie było satysfakcjonujące. To było lustro, szept własnej duszy, powołanie. A co jeśli w tysiące którymkolwiek momencie tego filmu poczujesz ucisk w klatce piersiowej, oczy pieką lub niewytłumaczalne wspomnienie wypłynęło z głębin. Może dlatego, że jesteś tych dusz, które dźwigają więcej niż mówią, więcej niż rozumieją, więcej niż pozwolić pokazać. Zanim więc przejdziemy dalej, chcę zaoferować Ci coś, co może zmienić to wyszukiwanie. Cicho i wyraźnie. Cyfrowa książka Dziewięć duchowych bólów, które starożytne dusze niosą w milczeniu. To nie jest zwykły e-book. On jest mapą, mapą starych dusz. Każdy rozdział odsłania ukryte rany, wyjaśnia przyczynę Twojego duchowego zmęczenia i pokazuje prawdziwe ścieżki uzdrowienia, celu i ponownego połączenia z tym, co zawsze czułeś, ale nigdy nie wiedziałam, jak to nazwać. Jeśli tęsknisz za miejscami, w których nigdy nie byłeś, jeśli nosisz marki, których nikt nie widzi, jeśli masz pytania, które nie pasują do żadnej prostej odpowiedzi, to jest Twój kolejny krok. Link znajduje się w pierwszym przypiętym komentarzu. Kliknij z otwartym sercem. Czasami dusza potrzebuje tylko uznania. I może, tylko może, Twój czas na uzdrowienie w końcu nadszedł. Teraz, gdy znasz pięć znaków, które ujawniają duchowe wspomnienia marzenia, ważne jest, aby zrozumieć, jak integrować je świadomie, bez strachu, bez pośpiechu i bez romantyzmu. Każdy sygnał jest jak element większej układanki. Pojedynczy sen może wydawać się po prostu ciekawy, ale kiedy wzory zaczynają się układać, powtórzenie, powtarzające się scenariusze, nieproporcjonalne emocje, znajome twarze, kultury nieznane, ukryte zdolności, dusza najwyraźniej próbuje się porozumieć. Pierwszym krokiem jest rozwinięcie neutralnej obserwacji. Nie próbuj narzucać interpretacji.
Zamiast tego przyjmij to, co się pojawia. Sny z poprzednich wcieleń nie przychodzą do ciebie, żeby zaimponować, ale żeby cię poprowadzić. Odsłaniają niedokończone lekcje, stare więzi, uśpione talenty i lęki, które należy rozpuścić, aby podążać swoją obecną ścieżką, płynąć lżej. Drugim krokiem jest osiągnięcie spójności emocjonalnej. Dusza zawsze przemawia poprzez uczucie. Jeśli sen będzie odbijał się echem przez wiele godzin lub dni, powoduje to specyficzny dyskomfort lub tęsknota, której nie potrafisz wytłumaczyć, jest to oznaką głębokość. Duchowe wspomnienia niełatwo opuszczają serce. Trzecim krokiem jest rozpoznanie, że te sny nie pojawiają się osobno. Pasują do wyzwania, pragnienia i intuicje twojego obecnego życia. Nic nie jest przypadkowe. Dusza używa snu jako narzędzie, przypominające ci o tym, co już wiesz, ale zapomniałeś przy urodzeniu. I na koniec, co najważniejsze, użyj tych znaków jako przewodnika do przebudzenia. Sen jest portalu. Interpretacja jest kluczem, ale to twoje przebudzone sumienie decyduje, jak to zrobić, zintegrować to wszystko i przekształcić wiedzę w ewolucję. W następnym bloku zagłębimy się w głębokie zamknięcie, co będzie odbiciem tego spaja tę podróż i otwiera przestrzeń na jeszcze większe tajemnice. Być może, gdy słuchałeś każdego z tych sygnałów, coś w tobie drżało. Lekko. Cicha intuicja, wspomnienie, które nie ma jeszcze nazwy, echo, które nie ma, pochodzi z umysłu, ale z duszy. I to jest ważne, ponieważ w głębi duszy marzenia tak nie robią, przychodzą, żeby cię zmylić. Przychodzą, żeby ci przypomnieć. Przypomnij sobie, czego już doświadczyłeś, czego, czego się już nauczyłeś, co jeszcze musisz uwolnić. I przede wszystkim pamiętaj, kim jesteś, to naprawdę jest. Kiedy idę, ciało zasypia, a duch w końcu oddycha swobodnie. Obecne życie to tylko rozdział, a sny są na marginesie tej książki, gdzie dusza pisze notatki, znaki, wskazówki. Nie po to, żeby zabrać cię do przeszłości, ale żeby oświetlić teraźniejszość. Każda niewytłumaczalna emocja, każdy powtarzający się scenariusz, każda znajoma twarz jest fragmentem lepszą ścieżkę, którą kroczyliście przez wiele żyć. A uznanie tego nie jest fantazją. To jest ekspansja. Teraz weź głęboki oddech i obserwuj. Co twój duch próbuje ci pokazać? Która część, czy prosisz o przebudzenie? Być może twoje sny mówią ci, że już czas, pamiętajcie. Nie wczoraj, ale o jego istocie. Końcowe wezwanie do działania. Jeśli ta podróż poruszyła twoją duszę, zasubskrybuj kanał i włącz powiadomienia. Tutaj ty nigdy nie idzie samotnie. Zawsze są nowe drzwi do otwarcia i nowe znaczenie odkryć i nowe światło do rozpoznania w sobie.
I pamiętaj, dusza skrywa tajemnice, których nawet czas nie jest w stanie wymazać. I czasami to się dzieje ciszę poranka, że postanawia je ujawnić. A co, jeśli następnej nocy otworzy się przed tobą kolejny portal?